Cześć, dzień dobry. Dzisiaj podrapiemy krzyżówki. Jedną mam za 10 zł, a drugą za 5, ale obie mają numerek 1. Także sprawdzimy sobie, co tu się kryje. Zostało nam 3 literki do odsłonięcia w tej i chyba dwie tylko w tej mniejszej. Także szybciutko pójdzie. W tej chwili mamy tylko jedno utworzone słowo gra. No i tu nam dwie literki brakują w bonusie do słowa Tomasz. Także zaczynamy. Trzecia od końca literka to F. To bonus chyba już się nie pojawi. F szukamy. Nie ma w pierwszej, w drugiej mamy jedno F. F, ciężko, ciężko będzie o F. Mamy F. I to wszystko. Także przedostatnia literka K. Także bonus już odpada. Sprawdzę, ile tam się kryło. 100 zł. I od razu sobie może drapniemy tego mnożnika. Razy 3 tu się pojawia. I szukamy K. Ta jedynka tak za mną chodzi, ale no widzę, że wszystkie puste. O, jest drugie słowo o K. Także sobie tu zaznaczymy. K. No, słabo, słabo. A tu się tworzy akcja. Akcja. K. I tu mamy K. O, jeszcze na samym dole. Tak to się prezentuje. Niestety więcej nie ma. Ostatnia literka przed nami P. Co nam P da? Peru. P odpada, już nic nie ma. Tu, żeby trzecie słowo właśnie powstało, ale K przegapiłam. W nie było. Nie. Także P nam nie pomogło. P. Odsłaniamy kontrolne. C. Y. O, czyli ta większa krzyżówka za 10 zł okazuje się pusta. Tu mamy mit, jedno słowo i takie długie powstało tolkmicko. A, i jeszcze tu mamy litr. Także tu mamy dwa słowa, jest szansa chociaż na 5 zł. I sprawdzamy. P.
P. Promotor, proszę bardzo. Mit i promotor. Dwa słowa. A po tej stronie już mamy dwa, także trzecie by tu się przydało. P. I koniec. Ostatnia literka. H. H, H, H. Śmieją się z nas. W bonusie już nic nie powstanie, a było ukryte 5 zł. H. H, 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 H. Nie ma H. I tutaj mamy jedno H, drugie H i nawet widzę trzecie H, ale niestety 2 do 2. Także kolejny pustak, nie wiem, co się dzieje, chyba potrzeba nam przerwy w tych zdrapkach. O proszę, G, O, U. Także <laughs> mam nadzieję, że podobał Wam się krzyżówkowy odcinek. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję kanału, komentarz mile widziany. Ja Was pozdrawiam i do następnego odcinka. Do zobaczenia.